Test przeciwpożarowego detektora iskrzenia AFDD z wykorzystaniem pokazowej walizki od firmy Eaton. To, co widzimy tutaj, to jest detektor iskrzenia AFDD+, wyłącznik kombinowany i walizka ma za zadanie pokazać różnicę w działaniu obu zabezpieczeń przy teście iskrzenia. Dodatkowo mamy też test upływu, by pokazać działanie członów różnicowych tych urządzeń. Tutaj mamy elektrodę, której rozsuwanie symuluje przerwanie przewodu. No i na koniec obciążenie dodatkowe, ponieważ musimy mieć około 1 kW, by pojawiło się iskrzenie, by móc je zarejestrować oraz no to jest wymagane do testu samego członu AFD. No dobra, spróbujmy na początek zrealizować sam test upływu. Na początek detektor iskrzenia AFDD, test upływu. Pokrętłem będę podnosił wartość tej upływności. No i tam przy około 25 przy małej krzywej aparat zadziałał. Sprawdźmy teraz, jakby się zachował wyłącznik kombinowany. Test upływności. Reguluję wartość. Mamy około 24. Oba wyłączniki wyzwalają, także widzimy, że tutaj nic niespotykanego nie ma. Teraz spróbujmy, słuchajcie, zrobić sobie test iskrzenia. Tu będzie trochę hałasu, bo obciążenie zostanie uruchomione. Weźmy sobie test iskrzenia. Ja rozsuwam powoli elektrodę. Ok. Udało mi się wygenerować iskrzenie, stąd wyzwolił detektor iskrzenia. Teraz pytanie, co by było, gdybyśmy się przełączyli na wyłącznik kombinowany i czy też uda się to zrobić. Weźmy test iskrzenia i z powrotem. Rozsuwam, że jest iskrzenie, nie reaguje. Nie wiem, czy to widać, ale cóż, no teraz jak rozchylię jeszcze bardziej, symuluję przerwanie obwodu, no to przestaje obciążenie pracować, jest cisza, natomiast widać, że niestety wyłącznik kombinowany nie nadaje się do reagowania prawidłowego na iskrzenie przewodów. Chcecie wiedzieć więcej? No to zapraszam do pełnego materiału na YouTubie. Trzymajcie się, hej!